Próbujemy klientom pomóc wypracować ten taki model docelowy, na którego wpływ będzie miało chociażby to, w jaki sposób chcą korzystać z tych usług chmurowych i jak dużo z nich ich chcą konsumować, bo może to jest tylko jakiś mały wycinek ich, ich działalności biznesowej, a może bardzo szeroki.
Dzień dobry, witajcie w Cybersecurity Powers. To jest seria rozmów o strategii bezpieczeństwa I T i tutaj mówimy także o mitach w branży. Jesteśmy na ścieżce kariery, a przy okazji poruszając się po ścieżce kariery, no trudno nie wspominać o kluczowych obszarach cybersecurity. Dzisiaj będziemy mówić o security w Accenture w kontekście cloud. Piotr Topór jest razem ze mną, który jest Senior Security Managerem, prowadzi także zespół Cloud Security. Piotrze, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie.
Zgadza się. Witam również.
Nie wiem, czy się domyślasz, ale jesteś bardzo wyczekiwanym gościem tutaj.
No, temat chmury jest ostatnio tematem na topie, więc domyślam się.
No właśnie, dlatego z takim szerokim uśmiechem przyszedłeś do studia po to, żeby usłyszeć pierwsze pytanie, które brzmi, <laughs> jak to się stało, że właśnie, że cloud jest na samym topie.
Słucham.
W kontekście security oczywiście. Kiedy się zaczęło i w ogóle co tu się będzie działo? Czy widzisz kres dla swojej pracy? <laughs>
Może zacznijmy od samego początku. Wydaje mi się, że największy rozwój tego, tej tematyki w Polsce to ostatnie dwa, może trzy lata i miało na to wpływ, myślę, że trzy czynniki. Pierwszym z nich jest to, że najwięksi dostawcy usług chmurowych zaczęli interesować się tym, ażeby ich regiony ich usług były uruchomione w Polsce. W ten sposób w Warszawie powstał już region Google'a, a za chwilę będziemy mieć region Microsoftu, a jeszcze w najbliższym czasie, informacja z ostatnich dwóch tygodni, Amazon dołączy do grona tych dostawców. Więc zdecydowanie jest to temat na topie. To jest ten pierwszy z czynników. Idąc dalej, kolejnym czynnikiem jest to, że w ostatnich latach nastąpiło trochę zmian w samych regulacjach dotyczących usług chmurowych, ich wykorzystywania, ale też ich bezpieczeństwa, głównie dla rynku finansowego. Mówię tutaj o komunikacie chmurowym K N F-u.
A czy ciebie to dziwi, że to idzie w tę stronę właśnie? To znaczy, że, że, że trzeba dbać o bezpieczeństwo w chmurze, chociażby właśnie w takim sektorze, jakim jest bankowość, tak?
Nie, myślę, że standard, myślę, że myślę, że standaryzacja jest tu jak najbardziej na miejscu, bo to ona pozwala nam przewidzieć, jak chcemy do tego podejść, jak chcemy podejść do tego bezpieczeństwa, no i zapewnić to, że konsumpcja tych usług chmurowych będzie rzeczywiście w sposób bezpieczny realizowana.
Otóż to.
Natomiast mówiłem, że są trzy czynniki, ja wymieniłem na chwilę obecną dwa. Trzecim czynnikiem jest na pewno pandemia, dlatego że w ramach pandemii dużo firm stanęło przed obliczem konieczności pracy zdalnej i korzystanie z usług takich jak do kooperacji czy ko- kolaboracji w, w środowisku, które są uruchamiane głównie w środowisku chmurowym, pozwoliło zrobić ten pierwszy krok w kierunku chmury przez te organizacje. Jeżeli zrobili już pierwszy krok, to, krok, to mogą się też zastanawiać nad tym, jak wykorzystać usługi chmurowe dla innych części swojego biznesu. Więc to te, te trzy czynniki moim zdaniem wpłynęły najbardziej na to, że to akurat teraz jest ten, ten, ten największy boom. Pytałeś jeszcze, kiedy to się skończy. No, z mojej perspektywy, <laughs> nawiązując do twojego pytania, no najchętniej wcale. Natomiast jesteśmy na samym początku tych transformacji cyfrowych u naszych klientów, więc myślę, że jeszcze najbliższe kilka lat.
Znaczy myślę, że, że kiedy mówisz wcale, to tak w branży I T to jakieś trzy lata, prawda? <laughs> Tyle ci daję.
Okej, niech, niech tak będzie.
<laughs> Czyli za trzy lata będziesz miał szansę na jakieś dłuższe wakacje.
A wakacje są bardzo potrzebne. <laughs>
Teraz zastanówmy się nad, nad następującą sytuacją. Firma ma już określony system informatyczny i nagle się okazuje, że, no, że, że cloud jest niezbędny, bo, bo rynek w ogóle wymusza, bo, bo trzeba przyspieszyć procesy biznesowe. No i czy to w ogóle jest łatwe, tak? Zrobić, zrobić ten, to przejście, żeby zaadaptować chmurę do...
To jest, to jest jedno z pytań, które bardzo często powtarza się u naszych klientów, czyli jak... No, dokładnie. Czyli ma, jesteśmy firmą, która już od wielu, wielu lat dba o bezpieczeństwo swojej infrastruktury, swoich serwerowni i teraz musimy podjąć decyzję, co zrobić dalej. Chcemy zacząć korzystać z usług chmurowych, ale wydaliśmy pewne pieniądze, przeprowadziliśmy pewne projekty, inicjatywy i tak dalej. Natomiast teraz potrzebna jest jakaś zmiana i teraz na ile to, co było do tej pory wypracowane, będzie w jakikolwiek sposób przenaszalne czy adoptowalne do tego nowego środowiska. I tak, to jest jedna z tych rzeczy, którą najczęściej robimy na projektach. Takie projekty wyglądają w ten sposób, że próbujemy zrozumieć to, co klient wypracował, jak wyglądają procesy, jak wyglądają narzędzia stosowane, jak wyglądają chociażby kompetencje ludzi, bo to też jest dosyć istotne w dzisiejszych czasach, tak? I próbujemy klientom pomóc wypracować ten taki model docelowy, na którego wpływ będzie miało chociażby to, w jaki sposób chcą korzystać z tych usług chmurowych i jak dużo z nich ich chcą konsumować, bo może to jest tylko jakiś mały wycinek ich, ich działalności biznesowej, a może bardzo szeroki.
Wspomniałeś o tym, że sprawdzacie kompetencje ludzi. To musi być stresujące dla tych ludzi. Przychodzą jacyś mądrale, że tak powiem.
Nie, powie- nie powiedziałem, że sprawdzamy kompetencje, tylko są one niezbędne do tego, żeby zapewnić bezpieczeństwo całości. Mm-hmm. Dlatego widzimy duży ruch w kierunku tego, żeby ludzi edukować i to zarówno wiadomo, i po naszej stronie, jak i klientów stronie, żeby tych kompetencji było jak najwięcej, no bo wiadomo, wiedza jest niezbędna do tego, żeby zrobić coś w porządku.
<clears throat> W ogóle zastanawiałem się przed naszą rozmową nad tym, jak ludzie postrzegają chmurę. Bo mogą to, bo na pewno jest tak, że postrzegają to jako nowoczesne rozwiązanie, takie rozwiązanie po prostu sama nazwa sugeruje, żeby się kierować gdzieś w górę z skojarzeniami, czy to jest po prostu rzecz z kosmosu wręcz. <laughs> Ale może nie aż tak. Natomiast czy nie jest tak, że w biznesie o cloudzie myśli się jako konieczności, ale też jako niebezpieczeństwie? To jest taki chyba jeden z podstawowych mitów. Czy, czy to wciąż funkcjonuje?
Tak, są takie mity, że chmura jest niebezpieczna. Natomiast może zacząłbym troszeczkę od takich bardzo dużych podstaw.
Chmury udostępniają usługi w wielu modelach i te modele, w zależności od tego, z którego modelu skorzystamy, na, na podstawie Shared Responsibility Model dzielą odpowiedzialność pomiędzy klienta a dostawcą usług chmurowych. Teraz w zależności od tego, o jakich typach usług mówimy, ta odpowiedzialność często prze, przenaszana jest na dostawcę usług chmurowych, który musi nam zapewnić bezpieczeństwo, bezpieczeństwo tej usługi, ściągając z nas tą odpowiedzialność. Tutaj można posłużyć się fajną analogią, którą gdzieś kiedyś widziałem na, na chyba memie w internecie, że korzystanie z usług chmurowych jest jak korzystanie z elektryczności. Nas jako konsumenta elektryczności nie do końca interesuje, w jaki sposób dostawca elektryczności dba o to, żeby ten prąd był odpowiedniej jakości, żeby był dostarczany w sposób ciągły. Interesuje nas to, żeby on po prostu był w gniazdku w momencie, gdy podłączymy samą suszarkę czy pralkę, tak? Trochę analogicznie jest w, w usługach chmurowych. Nas będzie interesowało to, żeby ta usługa działała, była dostępna możliwie w blisko stu procent i żeby była bezpieczna w miarę, oczywiście jak najbardziej.
Mhm. <clears throat> A teraz zapytam Cię o to, jak w ogóle biznes powinien podejść do, do samej transformacji chmurowej, jak to w ogóle ma się do innych procesów, które, które są w firmie, które mhm. się dzieją w, w okresie transformacji cyfrowej. Czy, czy to jest rzecz a, a, autonomiczna, czy, mhm. czy raczej powiązana ściśle z, z innymi procesami? Jeśli tak, to, to z jakimi?
Znaczy generalnie <clears throat> transformacja cyfrowa mająca na celu rozpoczęcie wejścia do chmury, czyli drogi do chmury, bo różnie jest to nazywane, jest to, jest to zagadnienie wielodomenowe. Wiadomo, że jedną z tych domen jest bezpieczeństwo, bo inaczej byśmy tutaj nie rozmawiali, natomiast tych domen jest dużo, dużo więcej. I nasze projekty, gdy klientom staramy się pomagać w, w tej drodze do chmury, są właśnie, poruszają bardzo wiele aspektów. Potrzebne są umiejętności zarówno takie infrastrukturalne, sieciowe, jak i bezpieczeństwa, ale również governance, compliance, czy nawet takie rzeczy jak change management, gdyż tego typu zmiana w organizacji jest na tyle duża, że też trzeba ją w odpowiedni sposób do tego przygotować.
Wyobrażam sobie sytuację, jeżeli wchodzisz do, do biura klienta i mówisz właśnie o tych obszarach, to on robi na ciebie wielkie oczy. I co ty na to? Co, co, co ty wtedy na te wielkie oczy?
Że mamy takie kompetencje <laughs> i możemy zbudować zespół ekspertów posiadających wiedzę z odpowiednich domen, który będzie współpracował, bo tutaj jest to istotne, że nie, że każdy sobie rzepkę skrobie, jak to mówi polskie powiedzenie, tylko rzeczywiście idziemy jako jeden zespół, który ze sobą współpracuje i próbuje zaadresować potrzeby z każdej z tych, tych domen.
A ciekawy jest teraz dla mnie taki skład zespołu. To znaczy, czy to, to jest drużyna siatkarsko-koszykarska, czy może to raczej debel w tenisie, czy może to są piłkarze, czyli wprowadzasz po prostu dziesięć plus jeden, jeszcze trener gdzieś tam siedzi na, na, na ławce.
Mhm. To dużo zależy od tego, gdzie w tej podróży do chmury jest już klient, bo często te kompetencje już u tego klienta są kupione na rynku, wyuczone, więc ten, Zakres projektu jest wybudowany na etapie ofertowania i określenia scope of work tego zaangażowania, którym się zajmujemy. Natomiast zdecydowanie jest to tak, że staramy się zaadresować wszystkie możliwe aspekty tej transformacji cyfrowej, tak żeby dostarczyć ten projekt end-to-end.
A jeszcze o tych mitach może trochę, co? Mogę cię pociągnąć za język?
Śmiało. Spróbujmy.
<laughs> Spróbujmy, jasne. Bardzo mi się podoba ta otwarta postawa. W ogóle nie zachowujesz się jak człowiek z I T, naprawdę.
Przepraszam. <laughs> Powinienem trochę prosić w tym momencie.
<laughs> To znaczy, z czym się spotykasz jeszcze oprócz tego, tego bezpieczeństwa, niebezpieczeństwa chmury? No i, i właśnie jaka jest, jaka jest twoja odpowiedź na, na kolejne takie aż za bardzo pospolite postrzeganie chmury?
Myślę, że takim mitem też jest, że chmura związana jest z większą ilością ataków niż mamy to w takim klasycznym on-premowym środowisku. I nawet statystycznie pewnie jest trochę w tym racji, dlatego że skoro coraz więcej klientów idzie do tej chmury, to skala ataków przenosi się z tej części, w której byli dotychczas, do tej, która jest wspólna, tak, to chmurowa. Więc to może jest, jest i prawda. Natomiast trzeba też wziąć pod, pod uwagę to, że chmura daje dużo dodatkowych możliwości ochrony, których wcześniej nie mieliśmy. Ataki typu niedostępności usług, czyli DDoS i usługi mające na celu obronę przed tego typu atakami, korzystając z dobrodziejstw chmury, są bardzo elastyczne i skalowalne na niewiarygodną skalę. Dlatego chmura nie, nie tyle, że jest, jest tak jakby adresatem większości z tych ataków, to też pozwala z nimi walczyć w inny sposób.
A teraz uwaga, uwaga, ale prawdopodobnie zadam ci najtrudniejsze pytanie w naszej rozmowie.
Słucham.
<laughs> Wspomniałeś o atakach DDoS.
Mhm.
Czy należysz do grupy, do kolektywu hakerskiego Anonymous?
Hmm, oczywiście, że nie. Ale nawet gdybym należał, nie mógłbym o tym powiedzieć, bo nie byłby anonimowy. <laughs>
No tak, chyba nie można znaleźć lepszej odpowiedzi na to pytanie. Ja jeszcze oczywiście przytrzymam cię na moment przy mikrofonie, bo interesuje mnie to, czy dobry specjalista bezpieczeństwa łatwo zostanie specjalistą od clouda, czy, czy odwrotnie, to właśnie specjalista od clouda może zdziałać więcej w security.
Myślę, że na to pytanie jest trudno odpowiedzieć i odpowiedziałbym trochę w stylu typowego człowieka z I T, to zależy. <laughs>
Nie, nie rób nam tego, proszę cię.
Dobrze, to może inaczej. Jest kilka profili osób, które nadają się do tego, żeby zajmować się cloudem. Z jednej strony mówimy o ludziach, którzy mają już doświadczenie, którzy zajmowali się w, rzeczywiście w, podczas migracji do chmury, mieli w tym swój udział i rzeczywiście ubrudzili sobie rączki tą technologią czy ty, tymi zagadnieniami. Natomiast z drugiej strony jest ich zdecydowanie za mało w stosunku do tego zapotrzebowania, które jest w chwili obecnej na rynku. Dlatego musimy pozyskiwać nowe osoby. No i jest tu kilka wariantów. Jeden, te dwa warianty, które ty wymieniłeś, są jak najbardziej na, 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 mają, mają jak najbardziej, są jak najbardziej adekwatne, tak? Czyli z jednej strony mamy ludzi, którzy mają doświadczenie infrastrukturalne, jeszcze trochę nie wiedzą dużo o samym bezpieczeństwie, ale mogą się go douczyć. Natomiast w ramach projektu ich bagaż doświadczeń, który uzyskali we wcześniejszych zaangażowaniach swoich, jest najbardziej przydatny i, i bardzo miarodajny w takich projektach, nie? Z drugiej strony mamy ludzi, którzy zajmowali się bezpieczeństwem takim klasycznym.
Serwerownie, on-prem, czyli to jest coś, co od wielu, wielu lat już jest, jakby najbardziej funkcjonuje. Natomiast muszę się douczyć tylko tego, co jest nowe w tym ramach tej chmury. A pamiętajmy, że ci nasi klienci najczęściej mają środowiska hybrydowe, gdzie jest i część w on-premie, i część w chmurze, więc ta ich wiedza jest jak najbardziej adekwatna i przydatna w takich projektach.
Z tego by wynikało, że osoba, która załóżmy, poznając cię tutaj w tej rozmowie, chciałaby wejść do twojego zespołu, nie musi się...
Zapraszam.
<laughs>
<laughs>
Czy to jest propozycja pracy dla mnie?
Słuchaj, możemy zweryfikować to na rozmowie rekrutacyjnej, gdzie będę miał swój zestaw pytań i <laughs> zamienimy się miejscami.
Okej. <laughs> Jednym słowem, taka osoba nie powinna się poczuć w jakiś sposób niekompetentna w jakimś obszarze, bo skoro jest to środowisko hybrydowe, to, to, to bardzo łatwo uzupełnić puzzle, te, te, których brakuje. Tak, tak mogę zrozumieć?
Zdecydowanie. Myślę, że tutaj chęć rozwoju i, i zaangażowanie jest jak najbardziej wystarczająca do tego, żeby w ogóle wystartować. Co więcej, są też osoby jeszcze dużo młodsze, które dopiero kończą studia. Oni nie mają jeszcze żadnego bagażu doświadczeń takiego korporacyjnego, że w ten sposób bym to nazwał, ale oni też mogą próbować. Mamy różnego typu akademie, chociażby karotki, gdzie, gdzie dziewczyny mogą spróbować swoich sił w obszarze bezpieczeństwa generalnie, w tym cloud security.
No to teraz pogadajmy o, o prawdziwych chmurach, czyli cumulonimbus, chyba naj, najgroźniejszy w lotnictwie.
Cumulonimbus stratus chyba jeszcze. <laughs>
<laughs> Czyli dokąd podąża chmura? Co nowego prognozujesz tutaj w, w tej nieskończoności I T, czyli w ciągu trzech lat?
Nieskończoność trzy lata. No, no, myślę, że jest dużo kierunków, w którym, szczególnie to bezpieczeństwo, bo to w tym kierunku chciałbym się powiedzieć. Myślę, że jest dużo kierunków, w którym może się to rozwijać. Jednym z nich jest na, na pewno coraz większa ilość usług as a service, czyli takich, gdzie to dostawca usługi będzie nam ją trochę kreował, my sobie tylko będziemy dobierać odpowiednie bloczki do tego, żeby zapewnić sobie bezpieczeństwo. Drugim takim kierunkiem jest automatyzacja. To jest coś, co mocno zmienia oblicze całego I T, gdyż od samego początku mamy to security by design, czyli jeżeli automatyzujemy, to już od samego początku możemy myśleć o tym bezpieczeństwie. To jest, myślę, że taki fajny, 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 fajny kierunek. A trzecią rzeczą to są komputery kwantowe, coś, o czym się, o czym zaczyna się mówić coraz częściej, natomiast jeśli one rzeczywiście wejdą do takiego użycia, powiedzmy, może nie publicznego, ale generalnie będą już tak wykorzystywane w sposób taki, jak korzystamy dzisiaj jeszcze chociażby z twojego <laughs> urządzenia, to to mocno wpłynie na kształt chociażby kryptografii, bo tam będzie miało to kolosalne znaczenie.
Nie wiem, jak to się stało, ale właśnie mija czas przewidziany na naszą rozmowę. Nie możemy też dłużej naszych gości po, po tamtej stronie przytrzymywać przy ekranach, bo wiesz, jak to jest z wrażliwością osoby, która siedzi przy ekranie komputera. A ty jak długo wytrzymujesz?
Dużo za dużo, bo moje hobby nie tylko są związane z bezpieczeństwem, ale one też <laughs> wymagają siedzenia przy komputerze.
<laughs> Piotr Topór, Accenture, bardzo dziękuję, dziękuję za, za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Cybersecurity Powers. Rozmawiamy o różnych aspektach cybersecurity. Dzisiaj mówiliśmy o cloud, no ale przecież to nie wyczerpuje listy tematów, które chcemy poruszać. Zapraszamy więc do oglądania innych odcinków i pozdrawiamy ze studia. Paweł Oksanowicz, dziękuję, do zobaczenia.